Rok 1018. Polska ledwie co zakończyła wojnę z cesarstwem. Bolesław Chrobry nie czeka na spokój. Zbiera całą siłę, jaką ma. Drużyna Piastów, najemnicy z zachodu, koczowniczy Pieczyngowie. Kierunek? Ruś Kijowska? Na wschodzie chaos. Jarosław i Świętopełk walczą o tron, bojarzy kłócą się o władzę. A Chrobry idzie jak burza. Palone wsie, zniszczone grody, strach idzie przed nim szybciej niż wojsko. Pieczyngowie sieją panikę, a polskie chorągwie nadciągają bez wahania. Nad Bugiem Jarosław próbuje zatrzymać najazd. Rzeka ma być jego tarczą. Ale Chrobry nie czeka. Rzuca wojsko w nurt pod ostrzałem. Gdy pierwsze szeregi przebijają się na drugi brzeg, Pieczyngowie uderzają na tyły wroga. Linia Rusi pęka. Jarosław ucieka. Droga na Kijów otwarta. Polacy idą szybko, bez długich oblężeń. Strach i ogień robią swoje. Bojarzy wahają się, a miasto kapituluje. Bolesław wjeżdża do stolicy Rusi bez szturmu. Złote wrota stoją przed nim otworem. Łupy są niewyobrażalne. Złoto, srebro, tkaniny, rzemieślnicy i zakładnicy z książęcego rodu. Grody Czerwieńskie wracają do Polski. Bolesław wraca z potęgą i bogactwem, które wstrząsają całą Europą. Ale Świętopełk, pozostawiony sam sobie, nie utrzyma tronu. Jarosław wróci silniejszy, a Polska zyska sławę i bogactwo, lecz nietrwałą władzę nad Dnieprem. To był błyskawiczny cios, który zmienił historię na chwilę. Całą tę epicką wyprawę usłyszysz w pełnym słuchowisku Najazd na Kijów. Jak Bolesław Chrobry rozbił Ruś i zdobył Złote Wrota. Już dostępne na kanale Trochę Legend i Historii.